A jego silverfish będzie mnie... Będzie mnie tłukł. Pa! Pa jak bije! Cześć, z tej strony Waffel, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy znowu na Bedwarsach na Lecrafcie i wyszła nowa edycja, a konkretniej wyszła z bety. I dali parę nowych rzeczy, zauważyłem, że tutaj na przykład w itemkach jest jakaś gąbka, która pochłania wodę. Takie coś, co cię chroni przed mleko, które cię chroni przed pułapką. Golemy i silverfishe są chyba jakieś trzy albo nawet pięć razy szybsze, więc no ja myślę, że je przetestujemy dzisiaj. No i zmieniłem też trochę sobie taktykę, już nie idę tak na środek od razu, bo emeraldy już nie są takie ważne, potki są droższe, wszystko tam za emeraldy jest droższe właśnie. Nie są takie aż bardzo potrzebne, bardziej już diaksy. No i myślę, możemy sobie kupić od razu taką zbrojkę jakieś... Coś tutaj. O to, gites. Jakoś sieksę na kilof nam nie starczy, dobra, i można lecieć na środek. Kto tam jest? Tam są żółci i zieloni. Nie kojarzę żadnego z nich. Nikogo w ogóle na tej arenie nie kojarzę. Okej, jestem sobie na środeczku, ale nikogo tu za bardzo nie ma. Znaczy tam ktoś atakuje i w ogóle, ale tutaj jakoś nikt do mnie nie chce przyjść. Chodźmy na żółtych. Tak od razu, nie wiem po co. We, te bloki tutaj. Chodź, gdzie ty? No co ty odwalasz? Dobra, gituwa. Zaraz co? Oni nie mieli łóżka czy jak? Tak, ta Natalia im rozwaliła. To dlatego tak uciekał i nie bronił łóżka. Już myślałem, że coś się zbugowało, nie? I pewnie teraz... Tak, dokładnie, teraz coś do mnie poszedł. To może ja zbiorę jakieś, nie wiem, surowce, coś. Kupię sobie na przykład jakiś żelazny mieczyk. To mogłoby mi bardzo pomóc. Co my tu mamy? Trochę żelaza. Tu mamy co? Trochę złota, dobra. Starczy na tyle. Jeszcze jedno. Git. Kurde, znowu filtr odszumiający mi się zdesynchronizował, ale teraz już nie powinniście mieć żadnej... Nie powinniście słyszeć myszki i klawki. Ogólnie robiłem przez pewien czas coś takiego, że nagrywałem osobno mikrofon i grę, ale często wywalało, w dwóch odcinkach już wywaliło mi mikrofon i...
I też raz zlagowało strasznie dźwięk z gry. I mamy tu typa. Ale ucieka, dobra. Co mamy? Ile surowców? Mamy głównie wełnę, nie wiem po co on to tu wyrzucił, nieważne. Weźmy sobie może jakąś zbrojkę, to będzie git. No ja bym chciał jednak to żelazo zebrać na tego golema przynajmniej, albo cokolwiek. O, mamy tu trzech naraz wszystkich. No spadnij w końcu ktoś. Ty umrzesz pierwszy, ty druga. I gituwa. Ty no lecą na mnie. Sztowy! Chyba se gadają, nie wiem, na T S-ie czy cokolwiek, gdziekolwiek. Myślę tak, przeskoczyć nad nimi i... Dobra, dobrze, że tam jest taki mościk dziwny. Co on zrobił? Cześć, co on zrobił? Co on zrobił w ogóle? Się tak bałem, że on mnie zrzuci czy cokolwiek, tak dlatego skoczyłem w bok, ale nie wiem, on spadł chyba. No, sam się zabił. Kozak. E... Co? Okej. Nie, ja nie wiem, co się stało, ale okej. Nic nie kliknąłem. Zastanawiam, czy ja wtedy kliknąłem kontrol S? Nie. Bo to u mnie jest normalnie spawn, nie? Komenda spawn. No nie wiem, co się stało zupełnie. A jesteśmy na arenie Wulkan. Jest to dosyć duża arena. Tutaj mamy obok jakiegoś typa, który nam może bardzo zagrozić, więc przydałoby się go rozwalić jak najszybciej. No przyjemniaczku. Czas na rozpiernicz. Dobra, spadł. Nie zrespi się? Teraz się zrespi. O! I gituwa. To teraz na środeczek i zobaczymy, czy ktoś tam już jest. Cyk, cyk i... Z tego, co widzę na minimapce, jeszcze nikogo nie ma. I tu właśnie jest ciekawe to, że jest ta magma. Nie dość, że musisz walczyć z typem, to jeszcze magma cię wali w nogi, nie? Ciekawe takie urozmaicenie. Nie wiem, czy to specjalnie zrobili, czy jak. O, mamy M na Diax set. Gituwa. To teraz zrobimy sobie tak. Bierzemy tu wszystko. Sklep, żelazny mieczyk, diaksowa zbrojka, jakieś ulepszenie, na przykład zbrojki. E, co by tu jeszcze można? Mm.
Parę refów, możemy sobie to mleczko wziąć. I narzędzia. I tyle mi na razie starczy. A teraz na środeczek. Wiecie, co możemy jeszcze zrobić? Czekajcie. Weźmiemy sobie silverfisha. Bo on też popierdziela jak głupi. Ale znika chyba po piętnastu sekundach. Nie to. Tak. Tu. I gituwa. O, tam mamy jakiegoś typa już. Dobudował się. Czyżby rozwalił teammate'a? Idzie ktoś za mną? Nie, nikt nie idzie. Tam jest jego łóżko, tam jest łóżko czerwonego. Czerwony zginął? Nie, czerwony nie zginął. Dobra, to bierzemy go. O, on jeszcze na low H P jest. Łucznik! Nieładnie tak. Bierę go. Boże. Kiedy skaczesz jak powalony i potem spadasz sam z siebie, nie? Znaczy niekoniecznie sam z siebie, ale ja już wiedziałem, że to, to coś... To nie będzie... Nie wyniknie z tego nic dobrego. Jak ja tak skakałem. Tak sobie zdałem sprawę już tego. Za późno niestety. A więc ponawiamy próbę ataku. I mamy tutaj drugiego typa. Nie strzelasz we mnie? Nie, nie strzelasz bardzo dobrze, bo ja nie idę do ciebie. I gites. Tamten drugi ma łuk, więc przydałoby się go rozproszyć jakimś silverfishem na przykład. Ja chcę go zobaczyć w akcji po prostu. Dobra, mamy na silvera. Teraz atakujemy tego czerwonego, tego Bonti jakiegoś. U, i już strzela, no bo jakby inaczej. Czekaj, gdzie ty jesteś? Tam jesteś. Żeby trafić jeszcze, nie? Pa! Pa jak go bierze! Porobił Silvera! Ale takiego golema to już by nie porobił, nie ma opcji. Jeszcze mi trafić nie potrafi, no chodź tu.
No i git, to jest kolejny team rozwalony. Mamy jakieś diaksy? Mamy diaksy, teraz sharpnessa można kupić. I... nie wiem. Dwa jabłka i drugiego silvera. Na jakiejś większej mapie przetestujemy golema, żeby, wiecie, nawalał wiele osób naraz, nie? I żeby pokazać, jak tłucze cały team. A więc mamy tutaj kogo? Białego i Aquę. I Aqua akurat nie jest rozwalony, biały jest rozwalony. Dobra, typie, jesteś gotowy na atak Silvera? Masz. Pa, jak go bierze! O kurde. Ej. Ale co z tym Silverem? No bo pobiegł do niego, ale co się stało? No tu jest. On go wziął, czy co? Atakował go w ogóle? Bo nie widziałem za bardzo. Trzeba się przypatrzeć. Dobra, tam widzimy, że szary i różowa toczą zaciętą walkę. Ja tą walkę zakończę. Stoczę z tym silverfishem. O! Idzie, idzie. No to teraz może taki ten, silver? Bijesz ją, czy jej nie bijesz? Silver, co ty robisz? We, tłucz ją, czy cokolwiek. A jak go popchnę na magmę? Nie no, popierdziela szybko i w ogóle, ale halo, on nie bije nikogo. A jego silverfish będzie mnie, będzie mnie tłukł. Pa, pa jak bije. Jak go trafić? Skubany. Czej, a jak do, tata, do tamtego dojść? Dobra, git. I nie zdążę tego rozwalić, tak? Tak, nie zdążę. Nie, zdążyłem, ale nie zdążyłem rozwalić łóżka już. Ale co z tym silverem, że nie atakował? Znaczy, był typo daleko, tak? Ale ta różowa była blisko dosyć. I co, jest tu? Nie. Umarł. Zabiła go? Chyba tak. Dobra, teraz zobaczymy u niej. Okej, no super. Super, wspaniale. Dobra. Jeszcze pewnie przez te zabawy z Silverem zginę, nie? No dobra, i teraz idziemy na ostateczną bitwę, gdzie jest Silver. Elo, byku. Łap. Bierzesz ją, czy nie bierzesz? Bierze ją, pa, pa jak ją robi.
E, on ma problemy chyba ze skręcaniem. E, on ma jakieś problemy ze skręcaniem i dlatego nie zawsze atakuje. Nie zawsze trafia. Z tego co widzę, nie wiem. Jakiś taki dziwny. Ale golem to już tych problemów mieć nie będzie, nie? W ogóle nie wiem, czy inni gracze też tak mają, ale ja jako spectator mogę sobie latać. Inni może też, nie wiem, nie sprawdzałem, nie pytałem nikogo. Okej, mamy... Nieładnie! Ty! Rozpoczęła się arenka, to nadal miałem. Tak nie można. Ale dziwne. Ty no, ale tak ogólnie to zostały te mosty i wszystko. Dobra, pytanie teraz, czy ja będę w ogóle w stanie komuś rozwalić łóżko? Jak raz się taka arena zbugowała, to wszyscy poza jednym teamem zwycięskim nie mieli łóżka i nie dało się im jakby rozwalić, bo go nie było, nie? I byli niezniszczalni. Ciekawe, czy też tak będzie. Zaraz się zobaczę. Cyk, takie coś, takie coś. Nie zrzucaj, nie zrzucaj mnie. Pa, teraz lecimy tam. Jest to jakaś dziura w tym, w tej obudowie? A, nawet nie zobaczę. Ech. Wezmę się do diaksów, zabuduję. I im poukradnę. Nie ma! Zebrali! Mają tam jakąś dziurę w ogóle? Hmm. Nie wiem, a może jakby tak walnąć tam T N T, to by coś rozwaliło. A przynajmniej wykryje, który blok jest postawiony przez nich. I wtedy może będzie dało się rozwalić łóżko. To jest myśl. Ukradł mi M. M mi ukradł. Chodź tu. Chodź. Nie ma. Nie, no to nie ukradł mi M? To kto mi ukradł? A ty, a ty, nie będzie kradziowania. Nie będzie. Coż tu on zrobił?
O, ta mi, ta mi ukradła Emę. Chodź tu. Wyrzucisz czy nie wyrzucisz? Wyrzucisz. Oczywiście. Ty, bo przypuszcza na nas, sztur- na nas szturm. Nie ma. A ci mi rozwalili most. Noż kurde. Au, Aura Laura. Ciekawe, czy ma aurę. Hmm. To się okaże. A ty co? Kto ty jesteś? Aura Laura. To zobaczymy, czy ma aurę. Nie. Ja mam tylko lagineta. Żelazo! Żelazo mi dała! A tu co? Ile? Zaraz sto dwadzieścia... Um, tysiąc dwieście trzynaście sekund. Nie mam tyle czasu. Idzie! Idzie kradziejować Emę! Idzie kradziejować! Nie ma kradziejowania. Cze? Bu! Jakim cudem ona mnie prawie zabiła? Byłem na low H P, czy jak? Nie wiem, o co chodzi. Dobra, z takimi zasobami robimy tak. Golemik. Jeszcze nie mogę? Czekajcie chwilę. E... Nie, jeszcze trochę trzeba. Dobra, więc tak. Kilka refów. Dwa starczą, myślę. Nie wiem, może dwa T N T to by się przydało na przykład. Weźmy sobie teraz golema, możemy? Nie, nie możemy golema, bo jakby inaczej. Teraz nie możemy golema, bo jakby inaczej. Odkładamy to. A teraz? Noż to? Zabrakło mi jednego, tak? Tak, zabrakło mi jednego. I teraz mamy golema. To lecimy na czerwonych, na czerwonych. Bo mnie dużo bili. I kradziejowali. Idź, idź stąd. Szto? Matuszka! Szto ty dzielasz? Nie, jak to się mówiło? Aluj, idziemy, szturm. Na krucjatę. Tak golemową, nie? Czy pa... Kurde, nie, stop. Ja chcę to widzieć, a nie. Mieć nie wiadomo co. Nie, nie, tu nie, nic nie widzicie, nie, mnie tu nie ma wcale, wcale. Czekam, aż mi wasz trap przestanie działać. No i dobra, i teraz lecimy tu. Teraz spełnimy golema i pa, jak go bierze.
Jak on naćpany, jaki pa, jaki bierze. No, bier go. Co ty robisz? Przyjdzie im z góry, wbije na bazę. Tu masz dziur... Nie! Stop! Stop! Co się dzieje? O nie! Pa, golem mnie uratował. Pa, jaki bierze. Jaki kocur. Ale on też trwa tylko krótko. Wydupiło, teraz może tu niech wydupi. Ehm. I gdziekolwiek rozwalone co? Co? Matuszka! Co się dzieje? Kiedy rozwalenie tych łóżek? Teraz są diamenty na level trzeci za dziesięć minut? Rozdupiła mi golema! Nie no, to nie ma sensu tak grać. Skoro dopiero za dziesięć minut są e, diaksy na trzeci, potem jeszcze M E, no to ile ja mam czekać? dwadzieścia minut? Aż się rozwala łóżka? No nie, nie ma, nie ma, nie ma sensu. B W Liw, czy jak to tam było? Gituwa. Ale normalnie jak trzeba zabić tego golema, tak wiecie, na prostym terenie i w ogóle, albo przynajmniej przed nim uciec, to to jest taka masakra, jak on cię goni, zapierdziela za tobą, ale jak nie bije tak wiele osób naraz. Ale na jedną osobę to jest po prostu kozak. Nie rozwalisz takiego. Serca. W ogóle tak trochę smutek, bo dostałem na urodziny taki mikrofon fajny, taki profesjonalny, za chyba trzy stówy czy cokolwiek. Yy... Okazał się zepsuty. Oddałem go na reklamację. Za zwrócone pieniądze kupiłem nowy z Niemiec. Czekałem miesiąc. Przyjechał, okazuje się drugi zepsuty. No po prostu super. Dobra, lecimy na tych typów. Spadł, nie spadł, spadł. Bardzo dobrze. Teraz jeszcze tego zrzucić. Okej, poszło nawet bardzo dobrze. A mogę zebrać to łóżko? Nie, nie mogę. Ty, nie tłucz mnie! Czekaj, bo zlamiłem tak masakrycznie, że to się w głowie nie mieści. Co się stanęło? Typo, obuduj łóżko. Bo, bo ja tak mówię. A ja idę rozwalić czerwonych. Jest typo, jest typo, chodź tu. Siup. Ej, zaraz. A nie, dobrze, bo myślałem, że jakiś typo inny poszedł do mojej bazy, a tamten żółty to jest mój. W ogóle o co chodzi, jaka rozkmina?
Okej, kupiłem sobie żelazną zbrojkę. To teraz na kogo? Na niebieskich czy na żółtych? Ja myślę, że możemy pójść na przykład na żółtych. Niebiescy mają dosyć dobrą obudowę. Zobaczymy, co oni mają. Oni mają samą wełnę. No chodź, chodź, chodź. Zrzucanko? Zrzucanko. Pewnie. Szybko ten. I znowu mi skill spadł. Zauważyłem. No ja nie biję się ostatnio tak bardzo dużo. Ja mam też... Muszę dużo pilnować tutaj, tak? Bo teraz mamy mniej czasu, muszę dużo montować, dużo pilnować. No super! We, idź stąd! Wiesz, ja pójdę do twojej bazy może, co teraz? Nie, najpierw to ja pójdę, zbiorę, zbiorę jakieś surowce, żeby nie lecieć jak tryhard, którym i tak jestem. Pójdę, zbiorę, ulepszę się i wrócę. Okej, oni się biją na jeden dziewięć, ale tak... Tak kiepskawo. Okej, tak kiepskawo mnie rozwalili. Ale dwóch na jednego, nie? Hmm? Z lepszymi itami. Dobra, także w tym odcinku to by na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Mam nadzieję, że nie wyszło za krótko. Nie wiem, ja nagrywam to pięćdziesiąt minut. Do zobaczenia i cześć.